Maremo. Izolacje natryskowe. 10 lat doświadczenia w uszczelnianiu i docieplaniu budynków pianką PUR. Przedstawiamy Państwu innowacyjny system docieplenia poddasza wykonanego w technologii natryskowej. Izolacja wykonana z pianki poliuretanowej doskonale uszczelnia budynek przed wiatrem i chroni go przed hałasem. Bezspoinowy sposób łączenia izolacji z elementami konstrukcji pozwala docieplić poszczególne pomieszczenia i dociera do trudno dostępnych miejsc. Pianka poliuretanowa nakładana natryskowo wnika we wszystkie szczeliny, wypełniając ją szczelnie, dzięki czemu całkowicie eliminuje mostki termiczne. Pianka PUR jest wyjątkowo lekka, dlatego nie obciąża konstrukcji dachu, dzięki swojej strukturze dodatkowo go wzmacnia. Izolacja z pianki poliuretanowej to docieplenie na lata. Warto pamiętać, że wraz z upływem czasu pianka PUR nie straci swoich cennych właściwości. Ponadto ocieplenie z pianki PUR cechuje się wysoką odpornością na działanie grzybów i pleśni, nie gnieżdżą się w niej gryzonie. Pianka poliuretanowa jest materiałem ekologicznym, nie zawiera freonów, nie emituje żadnego zapachu i nie pyli, dlatego jest bezpieczna nawet dla alergików. Wybierając docieplenie z pianki PUR w swoim domu, zapewnisz sobie i wszystkim domownikom ciepło zimą, a latem chłodne i przyjemne wnętrza. Pianka PUR oznacza również oszczędność energii. Dobrze docieplony dom pozwoli obniżyć koszty ogrzewania i klimatyzacji nawet o 50%. Szybkość i precyzja wykonania to kolejny atut pianki, która przewyższa inne materiały izolacyjne. Zlecając fachowcom docieplenie domu, wybierz świadomie. Postaw na piankę PUR. Zacznij oszczędzać. Maremo. Oszczędzamy Twój czas i pieniądze. Gwarantujemy bezpłatne doradztwo i wycenę. Zapraszamy na www.maremo.pl. Maremo. Izolacje natryskowe.